Siema, witam was w nowej serii na tej kanale, która się nazywa Sekret Tajemniczego Wirusa. W tej serii nasz bohater będzie musiał ocalić całe Brookhaven przed tajemniczym wirusem, który wyciekł z laboratorium. Czy uda mu się to, czy nie, dowiecie się w samej serii. Miłego oglądania wszystkich odcinków. Jaki fajny dzień, właśnie jadę sobie do pracy. Dzisiaj jak zawsze ta nudna robota, ale przynajmniej słoneczko grzeje. Jaki ten dzień jest super. Och, już jadę. Dobra, już idę. Dobra, czyli kolejna zmiana w laboratorium badawczym. Ciekawe, co u moich kolegów. Wszystko dobrze u nas, ale uważaj, żeby ten niebezpieczny wirus nie uciekł z tego laboratorium. My idziemy na przerwę. Dobra. O, ja tutaj chyba pracuję przy komputerku. Już nic nie szkodzi. O. Ach, już czuję się śpiący. Już w tej godzinie pracuję. A. Dobra, może ja też pójdę na przerwę. Już nic się nie stanie, jak pójdę sobie na chwilę zjeść sobie jakiś lunch. Przecież ten wirus nie wycieknie tak po prostu z tego laboratorium. Ach, oj, to i tak normalny dzień nudny w pracy. Ha, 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 na szczęście nie wiedzą, że my ich obserwujemy. Co nie, szefie? Normalnie, no co? Normalnie, no. Nikt nie wie, że my chcemy ich obrabować. Ale to serio, szefie, chcesz obrabować placówkę badawczą? Uff, ale słyszałem, że tam dużo zarabiają, więc muszą mieć dużo pieniędzy. Więc jak ich obrabujemy, to będziemy mieć kupę kasy do końca życia, żeby zakupić sobie willę z basenem i z lądowiskiem na helikoptera. Ach, to dobry pomysł, dobra, a jak się tam włamiemy? Widziałem, że jakiś gościu tam przyjechał. Ja ich tutaj cały czas obserwowałem. Och. No nie wiem, może spróbuj jakoś, no, wybić szybę, jakoś się zakradnij. Ale tam jest dużo zabezpieczeń, jakieś kamery tam są, szefie. Och, no to musisz jakoś się tam włamać. Może spróbujesz po prostu zniszczyć kamery w miejscach, w których mogą cię wykryć. Och, to super pomysł, szefie.
Dobra, to co mam teraz robić? No jedź tam! Do tej placówki w tym momencie! O, dobra, dobra, już jadę. A masz broń? Tak, mam broń. I to dużo. <laughs> Ja jeszcze schowam. Mm. Jakie to jedzenie jest pyszne. Koniec przerwy, wracaj do roboty. Ach, no nie no. A na szczęście zmieniłem sobie fryzurę, bo tamta mi się nie spodobała. Ach. Aha, to nadal nudny dzień w tej robocie. A co mam robić? O co no? Idź do chemikaliów. W sensie co, mam się poparzyć nimi? Nie, po prostu nie wiem sam, no coś tam zrób po prostu. Dobra. No, nie wiem, co chcę. To. Jakie to zimno. No, to jest jakaś zielona substancja. Ach, już jest. No na szczęście nikt nie wie o naszych nielegalnych działalnościach. No chyba, że ktoś już tutaj dowiedział się o tym, ale wątpię. Uff, i serio jeszcze po tym śniadaniu troszkę powiększyła mi się po prostu. Aż zrobić. No dobra, to rozbiję to na ziemi, to nie obchodzi. Nikt mi nie rozkazuje, co on tutaj robić. Nawet sobie zrobiłem nową fryzurę. Ej, koledzy, gdzie wy jesteście? No, pracujemy! Ty też lepiej pracuj. No błagam. Mi się nudzi to pracowanie. O! Jak nudzi ci się, no to cię zwolnię zaraz. Och, dobra, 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 no. Dobra, szefie, schowałam auto gdzieś za tym laboratorium badawczym. O, och, to super. A wstaniesz? Tak, dobra, ale muszę uważać, żeby nikt mnie nie przyłapał, żaden ochroniarz na tym, że się próbuje zrobić napad tutaj. Och, nie szkodzi, mogę najwyżej odwrócić uwagę. Ja nie powiem ci. Ale gdzie schować to auto? No, na alejkach za sklepami. No co, byłoby to podejrzane, jakby jakieś szare auto tam stanęło. Och, dobra, może być. No teraz spróbuję się tylko tam włamać. Ej, szefie, tam jakieś auto stoi na parkingu. Wow, no dobra, no teraz może przeszukaj, może w tym aucie coś jest. A w ogóle wiedziałem, że jeden z pracowników tutaj jechał tym autem. Och, to może oznaczać, że tam są jakieś rzeczy w tym samochodzie.
Dobra, szefie, no. Niestety w tym aucie nic nie było. Uff, no to jeszcze raz poszukaj, musi coś tam być. Wiesz, to auto pracownika. Ale jest tylko jeden problem, dlaczego nie mogę go przeszukać. Jaki? Auto jest zamknięte na kluczyk. Uff, głupi pracownik musiał zostawić to na kluczyk normalnie, no. No to znajdź jakąś siekierę i wyłom te drzwi głupie. Z zawiasów. Ale to są rozsuwane drzwi jak w galerii, nie da się ich tak wywalić. O, no to po prostu, no, skopa je rozwal. Dobra. Ała, noga mnie bolała, szefie. Nie mogę walić tak, bo jest troszkę pancerne szkło. Och, no to spróbuj znaleźć jakiś inny sposób. Ej, szefie, a w ogóle co to był za dziwny dźwięk jakiś w tle? Nie wiem, może coś z radia szło po prostu. Och, jakie to jest nudne! Ta robota jest nudna w ogóle, no. Ja już jej nie lubię tej głupiej roboty. Zaraz się stąd zwolnię. Ach, jeszcze dodatkowo ten żel mi normalnie, no, puścił i no znowu mam taką głupią fryzurę. Zmył mi się głupi żel podczas tych głupich eksperymentów. O, przestań! Bo cię zwolnię. O to zwolnij mnie. Co? Nie. Co? Jak to chcesz cię zwolnić? Dajemy ci najwięcej pieniędzy, więc staraj się, żebym cię nie zwolnił. No to mnie zwolnij! O co ci chodzi, żeby cię zwolnić? Jaki masz powód? Że pracuję tutaj już 4 godziny. Szef, już daj spokój. Nie! Już daj spokój. Pracuj dalej. Nie! Tak! Nie! Tak! Albo cię tak wywalę, że normalnie no pójdziesz do szpitala. Och, dobra, dobra. Idę dalej pracować. Oszaleję, zaraz coś mi tutaj trafi. Szefie! Co? Nadal ci się nie udało włamać tych drzwi głupich? Tak, one są jakieś pancerne, nie da się ich Próbowałem siekierą, młotkiem, śrubokrętem, kluczem, wszystkim. A potem próbowałeś? Tak, no wiesz, mówiłem ci przed chwilą. Przecież jesteś głuchy jakiś. O, no to jak to się włamiesz? O, mam pomysł. Jaki? Wysadzę drzwi. Okej.
Dobra, już wysadzam. O. No przed chwilą mi zniknęło. Ale jest! Już drzwi zostały odblokowane. Drzwi zostały odblokowane, szefie. To super! To teraz obrabuj to laboratorium! Jest, tak, szefie! <laughs> Ręce do góry! O, w końcu po robocie, zaraz będę mógł wracać. Ale najpierw idę się pożegnać z Ręce do góry, to napad! O! Ej, co to ma być? Co się tutaj dzieje? To napad na wasze laboratorium! Ręce wszyscy do góry! O nie! A! O nie, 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 nie! Muszę zadzwonić po pomoc! Szybko! Szybko dzwonię! Szybko, szybciej! Halo! Co? To policja! To jest napad na nasze laboratorium! Pomocy! Jak to? O, ręce wszyscy do góry! Och, słyszę, zaraz będziemy na miejscu! A pan spróbuje jakoś się ukryć przed tymi bandytami. My ich znamy i wiemy, co oni mogą zrobić w laboratorium tym. Chociaż że wiemy, że to jest troszkę nielegalne, ale zapłaciliście swoją karę. Dobra, dobra, ale szybko, błagam, przejeżdżę! Oni tutaj demolują laboratorium w tej części. Zaraz całe laboratorium zdemolują tymi pistoletami. Pozabijają zaraz wszystkich ludzi. Ho, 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 ręce do góry! Oni. Och, pomocy, to napad jest! Szybko muszę wiać! O nie, tu ściana, ściana, szybko tutaj! Teraz gdzie mam się ukryć? Gdzie mam się teraz tutaj ukryć? Nie chcę zostać pokonanym przez tych głupich bandytów. Błagam! Ho, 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 zaraz cię tutaj złapiemy, nie uciekniesz. O nie, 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 chciałam się ukryć, chciałam się ukryć, wiesz, nie ma nic do ukrycia. Chwila, tutaj mogę się ukryć, szybko! Haha, zaraz cię tutaj złapię! Ha, ha, ha. Chwila, gdzie on się podział? Przed chwilą widziałam tu jakiegoś doktorka, który przede mną uciekał. Doktorku, gdzie ty jesteś? O nie, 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 bo nie, nie, nie chcę, żeby, nie chcę zginąć. Ej, co to są za odgłosy? To one chyba dobiegają z zamrażarki? Och, może mi się wydaje. Ale może serio, bo ja słyszę, tutaj z zamrażarki to dobiega. O, chwilunia.
Och, nic tam nie ma, wydawało mi się. Dobra, to ręce do góry! Ho, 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 ho. Uff, na szczęście mnie nie zauważył, mnie nie złapał na szczęście. Uff, prawie mógłbym przez niego zginąć normalnie, no. Uff. Ale chwila. To jest bardzo zimno. Błagam. Ale czemu klamka jest zamknięta? Dlaczego drzwi zamarzły? Chwila. Nie! Nie, błagam, wypuśćcie mnie stąd! Strasznie tutaj mi zimno! No pomóżcie mi, już zamarzam! Tu jest bardzo, bardzo, bardzo zimno! Jak zimno mi tutaj. Błagam, pomocy! Pomocy! Nie! Błagam, pomocy! Jeszcze bardziej mi zimno. Ja tutaj już marznę. Pomocy, pomocy. Pomocy, błagam, niech ktoś mnie stąd uwolni. Pomocy. Pomocy. Błagam, zostaw mnie, ty głupi włamywaczu. Nigdy cię nie zostawię. Oddawaj wszystkie swoje pieniądze, albo tutaj zginiesz z mojej ręki. Nie, błagam, jestem biedny, nie mam pieniędzy. Nie, myślisz, że na to się nabiorę? Nigdy się na to nie nabiorę. Oddawaj wszystkie swoje oszczędności i kasę. O, a po co? Przecież w sejfie jest więcej pieniędzy niż ja mam. Co? Serio? O, nie wiedziałem, no ale to nieważne. I tak ręce do góry, oddawaj mi. Sejf później obrabuję. Za żadne skarby świata. O, zaraz cię zabiję. Nie! Mnie to nie obchodzi, że tutaj w sejfie jest więcej pieniędzy niż ty masz. Ja chcę wszystkie pieniądze! Twoje, z sejfu, wszystkich, którzy tutaj są! Nigdy! O, że zaraz jak będziesz mi się tak sprzeciwiał, to dostaniesz kulkę i zginiesz tutaj na miejscu. Policja już jedzie. Co mnie to obchodzi? Już otoczyli policję. Policja została, no, zniszczona. Jak to? Przemyślałem taką sytuację. Nie jestem głupi. Ha. A teraz oddaj wszystkie swoje oszczędności. Błagam, sejfu jest więcej, no wiem. Jak chcę wszystkie oszczędności i raz jeszcze ci ostrzegam, że jak nie oddasz, to dostaniesz kulkę. I to w brzuch prosto. Błagam. Nie, żadne błagania nie pomogą. Oddałem wszystkie swoje pieniądze w tym momencie.
Nigdy! Nigdy tego nie zrobię! Nawet jak mi strzelisz! Co? Masz czelność odmawiać? My, najsilniejszemu złoczyńcy ever, który obrabował 10 banków, 10 wszystko. Nie masz ze mną szans, ty tylko trzęsiesz portkami. Nic mi nie zrobisz, nie masz żadnej broni. W twoim bagażniku nic nie było. Czyli byłeś w moim aucie, to jeszcze, jeszcze bardziej jesteś zły, że pokonałeś jeszcze policję, która miała tutaj przyjechać. Haha, właśnie tak. I teraz już nic nie zepsuje mojego planu obrabowania tego miejsca. <laughs> Błagam, ale ja tu chcę pracować. Mam dużą rodzinę do wykarmienia. Nigdy. <laughs> Ej, patrz! Dobra, ale jak to będzie jakaś zasadzka, to od razu dostaniesz kulkę. Nic tutaj nie ma. Ała! Ha, ha, ha! Znokautowany, uciekam! Nie! Szybko wieje stąd! Wracaj! Nigdy! Szybko, gdzie? Gdzie mam uciec? A, nie! Oż ty! O, mam pomysł, będę biegał w kółko. Błagam! Przestań uciekać. I tak przede mną nie uciekniesz. Błagam, zostaw mnie! Uciekam! Musiałeś... Widziałem, znokautowałeś mnie! Już ci strzelę zaraz. Normalnie, ha, ha, ha. Szybko, muszę tak biegać. Muszę uciec, uciec, uciec. Ej, tu bomba leży. Szybko. No nie, no serio, musiałem opuścić swoją bombę na ziemię. Aha, ha, serio, to on opuścił swoją bombę. Taki z niego włamywacz. Jak mam stąd uciec? Ha, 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 to już twój koniec. Teraz dostaniesz kulkę za znokautowanie mnie i oszukanie mnie. Błagam. Jeszcze, że wziąłeś moją bombę, która mi wypadła. Jeszcze nawet ci ukradłem strój. Ale ten strój i tak był głupi, więc go wyrzuciłem. Ej, ale ja mam strój. Nadal. O. No to ukradłem strój twojego kolegi. XD. A. Obrabowałem go i zdążyłem ukraść mu jego ubrania. Ale jego ubrania nic w nich nie było, więc je zdjąłem. I widziałeś to. Haha. Teraz cię zabiję. I nie masz już szans, to już jest ślepy zaułek. Haha.
Błagam, nie rób mi nic! Mogę ci oddać wszystkie moje oszczędności. Och, teraz się zlekceważył. No to oddawaj. Chwilo, tutaj leży coś. Chwila, tutaj leży siekiera. Mogę nią zniszczyć tutaj te rury, które ten gaz robią. Może wypuszczę tego wirusa, ale mnie to już nie obchodzi. Ej, co ty robisz? Niszczę rury. Nie, nie rób tego! Nie rób! Nie możesz tego zrobić! Nie, nie, ja to zrobię! I koniec. Ha. A, pff, pff, nie, no to zniszczysz! Pff, pff, pff. Nie niszcz tych rur z tym wirusem! Błagam, przepraszam! Pff, za późno. Pff, to już prawie rozwalone. Przepraszam, szefie, ale muszę to zrobić dla swojego bezpieczeństwa. Nie, coś ty zrobił! Och, co się stało? Udało mi się! Pokonałem tego włamywacza! Juhu, udało mi się! Pokonałem go! Jupi! Chwila. Tutaj jest jego ciało. A co to za dziwny gaz? O nie, to chyba ten wirus wyciekł. No nie, szybko uciekam! Szybko! Muszę szybko uciekać, ten gaz się rozprzestrzenia. No nie, ten gaz się szybko rozprzestrzenia, już jest na korytarzu! No nie, ten wirus już się zaczyna rozprzestrzeniać. Dobra, szybko, szybko, jak to jest ciemno. Dobra, to nieważne. Gdzie to? Tutaj! Ej, ale chwila. Dlaczego te drzwi się nie otwierają? Chyba ja wiem. Bo przecież jak rozwaliłem tą rurę, to korki wywaliło w całym budynku i... O nie. Pomocy wypuśćcie! Ej, no! Alarm się uruchomił! Ten gość się przedostał tutaj! Ten gość się tutaj przedostał! Pomocy!
Może dlatego, że alarm się uruchomił, bo gaz tutaj się wydostał. O, szybciej! Błagam! Tam też się alarm uruchomił. No, jak to możliwe, że to się gaz dostał na górę? To on był na dole. Ale no wolę nie wiedzieć. Tego gazu jest, to wszystko moja wina. Chciałem tylko bronić biznes. No nie, jeszcze więcej tego gazu, zaraz się tutaj uduszę. O nie, no ten wirus jest normalnie błyskawiczny. On się tutaj przedostał. Wow! Wypuśćcie mnie, błagam, błagam. Och, te drzwi są na prąd, a prądu już nie ma. Alarm jest na... Uch, błagam, wypuśćcie mnie. Ja tylko chciałem uratować biznes. Przed tymi włamywaczami, nie. No nie, ten gaz się tutaj <coughs> przedostał. <coughs> Ja się tutaj uduszę. <coughs> O, zaraz się uduszę. No, nie mogę uciec do mojego auta. Tutaj zginę w bohaterski sposób. Zaraz zginę. Zaraz się serio uduszę. Zaraz się uduszę. Uduszę się tutaj zaraz. No nie. Uduszę. O nie. Nie. O nie. Pomocy. Z ostatniej chwili dzisiaj się wydarzyła mega sensacja. W laboratorium badawczym Brookhaven uciekł z rur uciekł wirus. Przepraszam, ale mi tak dziwnie gada. Przeczytam tekst tylko. Dobra. Dobra, już przeczytam. Bo jeden z pracowników chciał obronić się przed włamywaczem, który włamał się i zrobił napad na to laboratorium. Ale jeden z pracowników zniszczył rury i przez to jakiś nieznany dotąd wirus wyciekł na wolność. No, zabijając wszystkie osoby w laboratorium. Gaz uciekł, gaz się ulotnił z laboratorium i teraz rozprzestrzenia się po całym mieście Brookhaven. Lepiej zostać w swoich domach, lepiej zasłonić sobie zasłony, albo zamknąć drzwi, zamknąć wszystko Ten wirus jeszcze jest nieznany, jeszcze nie ma lekarstwa na niego, ale wiadomo, że osoba, która może nim się zarazić, umiera, ale chyba nie do końca. Co to miało być? No normalnie słyszeliście, co to gadali w wiadomościach? Gadali, że jakiś wirus wyciekł i teraz atakuje ludzi, żeby zamknąć się w domach. Ale nie ze mną te numery. Ja wiem, jak to powstrzymać. W ogóle siema, siema. Mam pomysł. Mam pomysł, jak powstrzymać to. Ale najpierw muszę ubrać mój mundur policjanta, bo gdzieś go zostawiłem. Dobra, znalazłem mój mundur. On był w szafie. Dobra, już mam swój mundur. To teraz mogę już jechać tam na miejsce. Niestety muszę jechać moim starym autem, bo motor się zepsuł i musiałem go oddać do mechanika. Dobra, ale to